Powiem krótko, 20 sezon będzie bardzo przyjemny. Być może nie dostaniemy nie wiadomo jak dużo nowości, a sama gra nie ulegnie jakiejś wielkiej zmianie, ale będzie to bardzo sympatyczny sezon w klimacie świątecznym. I wiecie, mi samemu się to bardzo podoba, bo dokładnie tego oczekiwałem. Ale dobra, żeby nie było, to będzie też kilka mniejszych lub większych nowości. I cóż, z tego miejsca zachęcam Was jeszcze do zostawienia suba i łapki w górę, bo nie powiem, ale mocno to motywuje, jak i również zapraszam Was serdecznie na naszego Discorda, gdzie możecie śmiało poruszyć tematy czy to lorowe, czy gameplayowe z Overwatcha. Ale już nie przedłużając, to witam Was w nowym odcinku, ja jestem Zwierzcho i zapraszam Was do oglądania. Także na początku zacznijmy od tego, że trailer do sezonu rozpoczyna się pokazem nowej postaci, jaką będzie Vendetta. No i tak, tu nie będę się zbytnio rozgadywać na jej temat, gdyż raczej większość z Was już o niej wie, od nowy DPS walczący melee. Także przechodząc dalej, to jedną z ciekawszych rzeczy, jaka została nam pokazana, to dodanie Doomfista i Wuyanga na stadium, a dodatkowo w trybie tym Cassidy dostanie reworka. Jednakże to nie wszystko, gdyż dostaniemy również nową mapę do tego trybu, jaką będzie Akademia Wuxing. I szczerze, nie będę ukrywał, że z tego wszystkiego najbardziej cieszy mnie właśnie fakt, że zobaczymy nieco lepiej samą Akademię, może jakieś projekty, które tam tworzyli, a może coś innego. W końcu ostatnie dwie nowe mapy na stadium dały nam naprawdę solidne rzeczy pchające fabułę do przodu. Niemniej, następną rzeczą, która powraca w tym sezonie, to zimowa kraina czarów, a razem z nią tryb psoty i magia, które rozpoczną się od 9 grudnia do 7 stycznia. I tak, sam tryb nie będzie się zbytnio różnił od tego, co znamy, od polowania na rekwizyty, ale już od połowy tego wydarzenia uświadczymy małe zmiany i jak ofiary będziemy mogli w jakiś sposób atakować szukających. Dodatkowo z samego eventu będziemy mogli zdobyć skina mroźnego demona dla złomiarza i zamarzniętego górala dla Cassidy'ego. Nie wiem jak dla was, ale według mnie sam tryb zapowiada się bardzo dobrze i fajne jest, że dostaniemy z tego aż dwa nowe skiny. A przynajmniej tak mi się wydaje, że są nowe, bo nigdzie nie mogłem ich znaleźć. Natomiast to nie wszystko, gdyż Blizzard wprowadza w tym roku świąteczny system nagród, który pozwoli nam zdobyć przedmioty kosmetyczne, a będą to Smuga w roli elfa, Złomiarz jako Krampus i świętego Mikołaja Torbjorna. Dodatkowo każdy tor ma osobne nagrody, dzięki czemu mamy we własnym tempie poczuć świąteczny klimat. Ale dobra, przejdźmy teraz do rzeczy, na którą każdy czekał, a mianowicie skiny. I cóż, w tym sezonie mitycznego skina do postaci dostaje Cassidy, czyli boski Desperado. No i tak, sam skin generalnie prezentuje się nie najgorzej, dodatkowo bardzo fajne jest to, że będziemy mogli zmienić nie tylko wygląd broni bohatera, ale również jego głowy, jak dziwnie by to nie brzmiało.
Natomiast mityczny skin do broni dostaje co ciekawe Orisa i cóż, pomimo tego jak słodki jest ten skin i w ogóle, tak nie pasuje on za grosz do bohaterki, a przynajmniej według mnie. Aczkolwiek, żeby nie było, że tylko narzekam, to skiny w karnecie do sezonu 20 wyglądają serio dobrze, w sensie nie wiem co się dzieje, ale ostatnie skórki w karnecie są bardzo dobrze wykonane i przy okazji w końcu nawiązują do tematu sezonu, jakim są święta. I tak, w Battle Passie uświadczymy skiny do postaci takich jak Genji, Reaper, Żołnierz, Freya, Symmetra, Illari i o dziwo Venture. Dodatkowo dwie skórki w motywie świątecznym dostanie również Smuga i jakżeby inaczej Vendetta. Pamiętacie, co mówiłem te dwa odcinki temu? No ale tak, w motywie świątecznym uświadczymy jeszcze skórki do takich postaci jak Ashka, Wuyang, Juno, Bastion i Mauga. W motywie zorzy Mercy, Lifeweaver, Echo, Wuyang i Sojourn, a w ostatniej, czyli Rabusiów, dostaniemy skiny do postaci takich jak Wieprzu, Reaper oraz Ash. Powiem wam tak, normalnie jak rzadko kupuję jakieś skiny ze sklepu, tak te skórki są serio dobrze zrobione i zastanowię się, czy czegoś sobie nie wybrać. Ale dobra, ci z was, którzy znają Blizzarda, zapewne mogą się dziwić, że jak to w tym sezonie nie ma żadnego skina do Kiriko? Otóż, moi drodzy, nic bardziej mylnego, gdyż gracze w samym trailerze zauważyli nową skórkę do naszej ulubionej lisicy Kiriko, także bądźcie spokojni, to najpewniej nie pierwszy i nie ostatni, jaki uświadczymy w tym sezonie. Niemniej z dobrych wieści mówi się o tym, że w Mid-Season Patchu drugiego mityka do postaci ma dostać Doomfist, który ma się nazywać Magma Tytan. Coś dużo tego Doomfista w tym sezonie, trochę mnie to niepokoi. W każdym razie, ostatnią rzeczą związaną ze skinami ma być powrót kolaba z awatarem, o którym nie za dużo wiemy. No i tak, ostatnią większą rzeczą, jaką dostaniemy, jest aktualizacja rywalizacji, która ma sprawić, że walka o top 500 będzie bardziej dynamiczna, a każdy mecz będzie miał większe znaczenie. Przy okazji, od teraz najlepsi gracze w top 500 będą mogli pokazywać swój ranking w social mediach dzięki specjalnej integracji dla streamerów i prograczy. Dodatkowo od sezonu 20 seria zwycięstw ma dawać dodatkowe punkty lub szybszy awans, a jeśli wygracie kilka meczy z rzędu, dostajecie bonus. I cóż, z takich mniejszych rzeczy to wiemy, że w Mid-Season Patchu ma się pojawić kolejna nowość na Stadium, a mianowicie same mapy będą wyposażone w wieżyczki, które mają dawać osłony dla jednej z dwóch drużyn, a dodatkowo Blizzard usprawnił swój system i od teraz możecie przekazywać karnet swoim znajomym za pomocą kilku kliknięć. No ale dobra, to co mnie osobiście najbardziej cieszy, to fakt, że Blizzard potwierdził, że poszukują dyrektora kreatywnego, aby opracować plany na kolejną dekadę fabuły dla Overwatcha. I nie wiem jak wy, ale gdy ja to przeczytałem, to po pierwsze ucieszyłem się jak głupi, bo kurde, może w końcu naprawdę ruszą to porządnie.
Bo okej, w tym momencie team od Overwatcha ma podobno napisaną od początku do końca fabułę nadchodzącej wojny między Vendettą a Talonem, jednak pytanie, co dalej? I cóż, wygląda na to, że ktoś sobie zadał to pytanie i w tej chwili zamierzają szukać jakiejś kompetentnej osoby, która zajmie się fabułą Overka. Ale żeby zaraz nie było, to Overwatch oczywiście miał wcześniej swoich narratorów, z takich może bardziej znanych będzie to Christine Golden, Michael Chu czy ojciec Warcrafta Chris Metzen. Jednakże cóż, przez różne problemy ci nigdy nie mogli pokazać nam tego, co w Overwatchu najlepsze. Niemniej bardzo dobrze, że w tym momencie Blizzard decyduje się na ten krok, bo może w końcu dostaniemy jakąś ciągłość fabularną, a nie tylko dodawanie nowych wątków i zostawianie ich na ileś lat. Ale dobra, podsumowując to, jak wcześniej powiedziałem, sam ten sezon zapowiada się serio fajnie w klimacie świąt, co zawsze lubiłem w Overku. Także generalnie pod względem tej kwestii się nie zawiodłem. Jednakże to, co mnie dziwi, to fakt, że Blizzard nie zapowiedział żadnego nowego kolaba, a przynajmniej na razie, co prawda oczywiście ma powrócić Avatar, ale poza tym nic więcej nie wiemy. Cóż, być może na Mid-Season Patch będziemy wiedzieć coś więcej, a być może jest to jakaś zmiana. W każdym razie dajcie znać, co wy uważacie o nadchodzącym sezonie, czy tak samo lubicie te klimaty świąt w Overwatchu, czy jednak liczyliście na coś więcej. Jak zawsze sekcja komentarzy należy do was. I tak, z tego miejsca zachęcam was jeszcze raz do zostawienia suba na tym kanale, jak i zapraszam was serdecznie na naszego Discorda, do którego link macie w opisie. Już nie przedłużając, to dziękuję wam pięknie za oglądanie, jak i wszystkim wspierającym. Do następnego i cześć.